Czemu ty masz takie łapy? Patrz, ty...
Pozdrawiam Kajtka, Gryca i Bartka.
Dokładnie, Gural jest fałszywy, bo jak miał mało widzów, ja za nim byłem, choć go wszyscy wyzwali. Dokładnie, Gural jest fałszywy, bo jak miał mało widzów, ja za nim byłem, choć go wszyscy wyzwali, ja go wspierałem. A teraz jak ma trochę więcej widzów, coś mu tam się udaje, to mnie kurwa opluł mojego rajda, opluł naszego rajda, wyzywał mnie i groził mi śmiercią ostatnio jakąś mafią. To jest jakiś człowiek niezrównoważony i nie chcę mieć z nim nic wspólnego do czynienia.
O!
Jakby zrobił swój fajny, jakiś oryginalny pomysł, a nie tam długi stream, bo to Magical wymyślił czy coś, nie? To może trochę szacunku bym do niego skierował, ale na moje...
Czyli grozi.
On nic nie zrobił. Robi te śmieszne telefony, gra w gry, robi to co każdy, nie?
O, Savage.
Jest taką imitacją dla mnie imitacji. O, tyle powiem.
Szef, ja zmarzłam.
Dobra, Magical. <clears throat> Magical. Zaczynamy zabawę. Zaczynamy Magical zabawę. Jak tak chcesz się bawić, nie ma problemu. Jeżeli tak chcesz się bawić, przegrałeś życie. Dobra. Po pierwsze, robimy rajda i piszemy: Magical, masz problem. Jedziemy. Robimy rajda. Nie, jeżeli on tak chce się bawić, okej, nie ma problemu. Dobra. Ja myślałem, że on kurwa jest git, ale chuj. Jest kurwa petem grubym jebanym. I teraz robimy taki bajer, pa. Robimy sobie rajda i piszemy Magical, masz problem. Piszemy Magical, masz problem. Robimy rajda. Magical, masz problem. Zaczynamy zabawę magiczną. Jeżeli ty dalej pierdolisz na mój temat, okej.
To będzie go nas oglądał, wiecie co chodzi?
Ale kto?
Magical, masz problem.
Ale nie grozi, mój prawnik go ogląda i go nagrywa i go zgłosi gdzieś tam, gdzie trzeba, nie?
Ale kto? Kto ma?
Magical, twój prawnik może chuja.
Taki tam z nosem kartofla.
Rozumiesz?
Kolejny się pojawił jakiś sobie
Ja?
Twój prawnik może chuja magiczny.
wyzywa.
Weź kurde na wykopki idź.
Tak.
Magical, twój prawnik może chuja, czaisz?
Kartofla na obiad.
Dobra, olej mi to, miłość.
Magical, masz problem.
No, się nie przejmować tą chuj.
To jest, wiesz, sprawa taka.
Magical, masz problem. Słuchaj, twój prawnik, sądy, policja, wszystko, to ci nic nie pomoże, rozumiesz?
Tu się zajmij widownią. Ale ja nie chcę w ogóle mieć... Nie chcę z nim w ogóle rozmawiać, bo ja go nie traktuję...
To ci nic nie pomoże.
I nie chcę go traktować jako w ogóle...
Magiczny, nie chcesz rozmawiać, bo jesteś pizda. <clears throat> Magiczny, nie chcesz rozmawiać, bo jesteś pizda.
O, Michael, masz puszczyć.
Jesteś pizda jebana do klepania.
Niech wyjdzie w ogóle.
Rozumiesz?
Człowieku, idź rób swoje tam fify.
I spotkamy się, kurwa.
Nie wpierdalaj się w moje streamy, nie mów o mnie.
Jesteś kurwą jebaną.
Ja nie będę mówił o tobie i tyle, nie?
Zamknij pizdę.
No.
Jesteś kurwą jebaną, wypowiadasz się na mój temat.
Zajmij się swoim kanałem.
Tak, zajmij się swoim kanałem.
Wypowiadasz się na mój temat, pierdolisz głupoty.
Ale masz dwie pocina, gdzie szczury pływają.
Chłopie, pozew to możesz se kurwa o pizdę odetrzeć, rozumiesz?
Ja wiem, że ty nie masz podstaw do tego, żeby zrobić na mnie pozew,
Nie ma zazdrości.
O, wiele nie rozumiesz.
a wiesz czemu?
Ja na pewno bym niczego nie zazdroszczę, nigdy nie zazdrościłem.
Bo nie wiesz w ogóle o mnie nic.
Ja, każdy swoje robi.
Ja sam się uzupełniam i sam daję z siebie wszystko.
Ja.
Nic o mnie, kurwo jebana, nie wiesz.
Rekordy, które chcę bić, to tylko swoje rekordy, nie innych.
Nic. Pozew możesz sobie, kurwa, na matkę napisać, a nie na mnie, kurwa, rozumiesz? Ten pozew wiesz gdzie trafi?
Coś powiedziała i ten.
Do śmietnika, kurwa, a nie więcej.
Nie gadaj, to nie ma sensu.
Kurwo jebana.
Jak to się mówi? Wy mnie szczotkę pokażę.
Będziesz magiczny jebany, kurwa.
Nie tak.
Słuchaj, adresik jest znany. Słuchaj, będziesz miał, kurwa, spotkanie za niedługo. Teraz mnie wkurwiłeś. Teraz mnie wkurwiłeś, gościu. Wkurwiłeś mnie w chuj, nie? Swoim zachowaniem. Ja trzymam, kurwa, ja trzymam cię na dystans, ale teraz, kiedy ty powiesz, będziesz, kurwa, jebany.
Jest zaprawa? A, na pewno.
Jest koniec, jest koniec, chłopie. Jest koniec. Widzimy się za kilka dni. Obiecuję to, kurwa, wszystkim, nie? Obiecuję, kurwa, wszystkim, że widzimy się magiczny, kurwa, za kilka dni. Obiecuję ci to, rozumiesz?
A, kubki zrobiłem. Idę położyć, ta woda jest zrobiona.
Obiecuję ci to.
Mama miło, tutaj porozmawiajcie.
Gosia, idziemy do szkoły.
Obiecuję ci to. Obiecuję ci to. I nie bądź, kurwa, jebanym konfidentem. Nie bądź, kurwa, jebanym konfidentem, zajebanym. Bo i tak ci w sumie te konfidenctwo, kurwa, chuja da. Bo i tak ci da. <laughs> Pójdziesz do prawnika i co on ci zrobi? <laughs> Haha, ten mnie wyzywa, ten i tamten. I co, kurwa, zrobisz? I co, pozew napiszesz? Ty wiesz, jak się, kurwa, pozwy pisze? Co trzeba umieścić, kurwa, w pozwie? Ty nawet nie wiesz, kurwa, co trzeba w pozwie napisać. Chłopie, nie wiesz o mnie nic, a chcesz pozew, kurwa, pisać. Jestem anonimowy dla ciebie, typie. Co ty, kurwa, się srasz? Chłopie. Co ty pierdolisz? Chłopie, widzimy się za kilka dni. Wszystko w temacie. Widzimy się, kurwa, za kilka dni, magiczny. I obiecuję ci, że spotkanie, kurwa, będzie. I przegrasz, i przegrasz sobie, kurwa, i przegrasz dużo. Bo nie będę zapowiadał niczego. To jest, kurwa, z niespodzianki. Rób sobie streama, kurwa, 300 godzin, chłopie. Z niespodzianki dostaniesz, kurwa, spotkanie. Z niespodzianki, rozumiesz? Z niespodzianki. Nawet nie będziesz wiedział kiedy. Ha. Dobra. Pora zadzwonić do jednej osoby. No, umawiamy spotkanie magiczne. Umawiamy spotkanie magiczne. Skoro chcesz się bawić, bawimy się, kurwa, na całego. Tobie na kanale zależy, tobie na kanale zależy, bo ty chcesz sobie, kurwa, z ludzi napierdalać pieniądze. Jak jebany frajer. Ja wiem o tym. Ale słuchaj, mi nic nie zależy. Ja mam chuja w ten kanał, <laughs> bo ja już, kurwa, zarobiłem w chuj pieniędzy. Mam, kurwa, już tyle osiągnąłem, kurwa, tym streamem długim, że ja już więcej nic nie potrzebuję. Ja mam wyjebane w to wszystko. Chłopie, będziesz miał problem. Będziesz miał, kurwa, wielki problem. Dobra. Pora zbierać, kurwa, ludzi.
Wyciszę mikro, żebyście nie słyszeli. Do Torunia trzeba jechać. Ta, do Torunia trzeba jechać. Dobra, no to co ci powiem, o co chodzi, kurwa, na miejscu, ale generalnie ile osób? Jo, w najgorszych jakich znasz. Słucham? Nie, nie, jaka cena? No to mów cena, ile za osobę wyjdzie. Okej, ile osób maksymalnie? Dobra, ile osób maksymalnie? Tak, ale luz, ale... Dobra, luzik, będzie git, okej, paliwko jak stoimy z paliwkiem? Dobra, ale paliwko mało, nie? Dobra, luzik, dziesiątka, okej, git. Dobra, okej, kiedy byłoby ogarnięte? Na kiedy? Mamy piątek, sobota, niedziela. No nie wiem, na kiedy ty ogarniesz? Dla mnie to w każdej chwili jest. Tydzień czasu. Dobra, luz. Jakby co w kontakcie, nie? Dobra, jakby co piszemy na fejsie, no? Trzymaj się, yo. Magiczny masz przejebane. <laughs> Kurwa bita, masz przejebane, typie. Powiem ci tak, masz kurwa ostro przejebane. Magiczny masz przejebane, kurwa. Masz przejebane, kurwa, czaisz? Magiczny, koniec z tobą. Daję ci kurwa kilka dni i znikniesz kurwa z YouTube'a, rozumiesz? Daję ci kilka dni i znikniesz z YouTube'a, typie, rozumiesz? Znikniesz, kurwa. <laughs> Let's go, kurwa! Lecimy z temacikiem, chłopie. Co ty byś chciał? Będziesz kozaczył w internecie? No to koniec, kurwa, z tobą jest. Chłopie. Zobaczmy sobie, kurwa, środki policzmy. Elegancior. Dobra, jak to by wyglądało, kurwa, z perspektywy? Pyks. Dobra, no to jest chuj akurat.
Magiczny, zamawiaj kolegów. Magiczny, zamawiaj kolegów, nie? Chcesz zadymy, będziesz miał, ale nie bądź kurwa jebanym konfidentem. Chcesz załatwić normalnie, po męsku, kurwa, to bez konfidentów. Daj, jedziemy kurwa z tematem. Jedziemy, magiczny. Chcesz się zabawić? To się zabawimy. Zabawimy się, magiczny, teraz. Na full pizdę. Na full pizdę się, magiczny, zamawimy. Ja już ogarnąłem sobie wszystko, co potrzebowałem. Wszystko sobie ogarnąłem. W ciągu dosłownie kilku dni. Tutaj było informacja, że w ciągu tygodnia, ale to jest kwestia kilku dni. Będzie rozpierdol. Będzie rozpierdol w internetach. Będzie rozpierdol w internetach. Boxdel, kurwa, wszyscy. Szotujcie. Nagrywajcie filmy. Będzie taki kurwa rozpierdol. Będzie taki rozjeb w internecie, żeby sobie <laughs> nawet sprawy nie zdajecie. I kurwa uwierzcie mi. Słuchaj, powiem wam tak. Kieruję słowa, wiecie do kogo? Kieruję słowa tak, do Rafonixa. Rafonix, rób sobie kanał, bądź królem. Ja wiem, że ty jesteś bossem internetu teraz. Ja wiem, że ty jesteś, Rafonix, kurwa, bossem internetu. Ja wiem, że ty chcesz rządzić, ty chcesz, kurwa, nad każdym mieć kontrolę, ty chcesz wiedzieć, co kto robi. Ja wiem, że ty chcesz mieć wolną rękę. Dlatego też ostatnie streamy były twoje takie, że ty praktycznie nic nie robisz na streamach, tylko siedzisz. Ale ty masz wgląd, bo ty bierzesz telefon i ty masz ludzi swoich, których wysyłasz. Ty wysyłasz ludzi na streama tego, tego i tamtego. Ty chcesz mieć pod kontrolą każdego youtubera. Ja wiem o tym, stary, ja wiem o tym, rozumiesz? Ja mam takich ludzi, że ja wiem o tym, kurwa. Chcesz być królem, jedynym na YouTubie. Chcesz rozjebać wszystkich youtuberów i być jedynym na YouTubie, żeby kurwa bić kasę, mieć ludzi, mieć wszystko. Ja wiem o tym, stary, ale ja tego kurwa nie piętnuję. Ja tego nie neguję, nic. Chcesz być królem? Okej, w porządku. To ja mam wyjebane, kurwa, bo ja nie chciałem być, kurwa, żadnym jakimś bossem czy kimś tam wielkim. Ja mam wyjebane, to jest chwilowe, wiesz, o co chodzi. To jest wyjebane. Ale chłopie, uwierz mi tak. Zrobię takie rzeczy, że ty będziesz sobie królem, ja wypierdolę z tego YouTube'a i bądź sobie kim tam sobie chcesz. Ale uwierz mi, niech to będzie taka przysługa, niech to będzie taka przysługa zajebana, niech to będzie przysługa. Chuj, nie musisz kurwa nic mówić, nie musisz się wypowiadać, nie musisz nic robić. Ale uwierz mi, że zrobię ci taką przysługę, że będziesz jedynym kurwa na YouTubie. Ja nie muszę tego robić, ja nie muszę. Ale ty sobie bądź i powiem ci, wiesz co, wolę, żebyś ty kurwa był królem, niż jakiś kurwa tucznik jebany, gruby, spasiony jebany i kurwa straszył jakimś prawnikiem. On tym prawnikiem to wiesz co może zrobić? Kurwa taką może zrobić prawnikiem. Chuja może zrobić, kurwa typie. Chuja może ten kurwa magiczny zrobić.
Z tym prawnikiem swoim. Chuja może zrobić. <laughs> On chyba się nie zna na pewnych rzeczach. On chyba się nie zna. On chyba nie zna na pewnych rzeczach. On tylko potrafi tak. O! Ktoś mnie kurwa obraził! Zgłaszam go do prawnika i piszę pozew. No to jest taki, wiesz, zwykły kurwa cieć. To jest taki zwykły kurwa cieć i gnój. To jest taki, wiesz. No to jest taki zwykły chuj, taki podludź kurwa. On tylko by się kurwa prawnikiem, on by się tylko prawnikiem kurwa, wiesz, bronił. To jest wszystko, nie? On by się prawnikiem, wiesz, bronił. Ale to jest chuj, to jest chuj. To nie ma w ogóle co mówić. To jest chuj, nic więcej. Chce się bawić, to się zabawimy. Co nie, magiczny? <laughs> Zabawimy się? Będzie fajnie, będzie fajnie, będzie zabawa. Ja mam wyjebane w ten kanał. Naprawdę, ja mam wyjebane w ten kanał. Ja nie muszę streamować. Robię se streama z czystego osiągnięcia. Czy dam radę do 21? Oczywiście, że dam. Oczywiście, że dam. Jak będzie crash OBS-a, no to chuj, to się zrestartuje, nie? Ale wiecie, czyste osiągnięcie. Ale mi nie zależy na tym, żeby być kurwa jakimś profesjonalnym youtuberem czy kimś tam. Nie zależy mi na tym, bo ja mogę pójść do roboty. Ja mam dużo planów.
Merry Christmas!
Ja mam dużo planów. Mam dużo planów, kurwa, jeśli chodzi o takie rzeczy. Także mnie wypierdala to. Także magiczny, to będzie twój koniec. Magiczny, to będzie naprawdę twój koniec. Uwierz mi, w ciągu tygodnia, kurwa. Naprawdę, uwierz mi, w ciągu tygodnia będzie twój koniec na YouTubie. Chłopie, wjadę tam na chatę, wejdę na twojego kompa, usunę ci kanał, usunę ci wszystko. I nie będziesz miał powrotu, nie będziesz miał powrotu ni chuja. To będzie wszystko. Chuja zrobisz? Chłopie. To jest wszystko. Zabawimy się na całego. Zabawimy się na całego. Chcesz wojnę, będziesz miał. Wojna rozdmuchana jest już tak. Jebane, trzeba działać.
Ja sobie napiszę do jednej osoby. Zgłosił mnie do YouTube'a? Niech se zgłasza. Mam w chuju ten kanał. Chłopie, to jest konfident jebany. To jest konfident. On będzie tylko całe życie zgłaszał. Do prawnika, do YouTube'a. On będzie wszystko zgłaszał, bo on nie ma kurwa mordy, żeby cokolwiek załatwić. Rozumiecie? On nie ma mordy do tego, żeby cokolwiek załatwić. Kwestia kurwa kilku dni. Kwestia kilku dni. I dotrzymam słowa. I dotrzymam. Dotrzymam słowa. Jestem w stanie zapłacić wszelką cenę, żeby ten pies zniknął z YouTube'a, zniknął z życia, kurwa, ze wszystkiego, co się da. Jestem w stanie każdą cenę zapłacić. A może by sobie zrobić tripa po Polsce?